Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Kręcąc się po świecie. Dzisiaj będziemy kontynuować rozmowę o jeziorze Nezyderskim. Myślę sobie, że to jest bardzo dobry kierunek tak naprawdę na każdą porę roku. No zresztą o tym będzie nas przekonywał fotograf, podróżnik, miłośnik ptaków, autor podcastu Spotkania z Przyrodą, Michał Stanecki.
Dużo w sumie chcę Wam opowiedzieć, więc wiele myśli w głowie naraz, a mamy tych kilka różnych wątków. No, dla mnie przede wszystkim przyroda. Właśnie ta kombinacja nieodległego miejsca, które jednak dla ptasiarza jest takim małym europejskim rajem, bo te 6,5 godziny od Polski można zobaczyć gatunki, które w innych okolicznościach no, trzeba by było jechać gdzieś na południe Hiszpanii, Francji, Grecji, a tutaj mamy takie perełki, więc na przykład na terenie winnic, które są położone w sąsiedztwie jeziora, znajdują się kolonie żołn i krasek. To są takie bardzo, bardzo kolorowe ptaki. Kraska jest na granicy wymarcia w Polsce. Mamy dosłownie kilkanaście chyba jeszcze ptaków, gdzieś może na Kurpiach zostało i to wszystko. I raczej ich nie ocalimy. A przyczyniło się do tego też wiele wątków zmiany w rolnictwie. No długo na to pracowaliśmy, żeby tych krasek nie mieć. Natomiast żołny mają się dobrze, bo im sprzyja ocieplenie klimatu. One przesuwają się stopniowo z południa na północ. No ale też są u nas jeszcze, można powiedzieć, ciągle rarytasem. A tam są po prostu wszędzie. Jedzie się i na drutach energetycznych siedzą ptaki, które wyglądają jak niemalże kolorowe papugi, więc naprawdę gęba się śmieje i oczy chłoną. Tego typu spotkania. Te wszystkie ptaki wodne, o których mówiłem, ibisy na wodzie, warzęchy, czaple nadobne, kilka rodzajów kaczek, których też u nas, które się u nas rzadko widuje, kormorany małe, które też raczej gdzieś na południe trzeba pojechać. Więc jest naprawdę taka odskocznia gatunkowa. No i dla wszystkich, którzy są miłośnikami ptaków, no to myślę, że będzie to taki super bonus właśnie w tej postaci tych typowo południowych gatunków. Są wytyczone szlaki. Szlakami można wędrować i to są takie szlaki, powiedziałbym, na niespieszne spacery, no bo jednak podziwianie przyrody też no nie idzie w parze z jakimś takim pośpiechem, prawda?
No tak, jakaś uważność i spokój.
Więc oczywiście, jasne, więc fajnie być lekko wyciszonym i nastawionym na to, żeby właśnie Takie leniwe spacery służyły nam do tego, żeby oddychać, relaksować się poprzez taką niezbyt intensywną aktywność, ale jednak aktywność, nie? Nie jest, no ja nie jestem typem człowieka, który potrafi biernie, czyli walnąć się na leżaku czy ręczniku i zalegać, ale wiem, że niektórzy tak potrzebują, więc myślę, że można tam znaleźć i takie miejsca, i takie miejsca, oczywiście, że tak.
I to, i to.
Zwłaszcza, że no, tak jak mówię, ten charakter jeziora, tu przychodzi mi takie skojarzenie z naszym Jeziorskiem, zbiornikiem na Jeziorsku, którego północna część, bliżej zapory, jest też taką częścią rekreacyjną, gdzie właśnie można popływać żaglówką, kajakiem, posiedzieć sobie na brzegu, na takiej powiedzmy pseudoplaży. Tam wygląda to bardzo podobnie, aczkolwiek to jest duże jezioro, w związku z tym no, te brzegi są rozległe, w niektórych miejscach są bardziej zabudowane, jest trochę kurortów, jest właśnie trochę więcej takich opcji różnych do rekreacji. A na południu, tak jak my mamy na Jeziorsku rezerwat i ostoję ptaków, tak bardzo podobnie wygląda to tam. Też ta południowa część jest taką właśnie enklawą przyrodniczą. No i spacerując sobie wzdłuż tych południowych brzegów jeziora, widuje się ciągle jeszcze takie krajobrazy, które też nam powoli gdzieś znikają i umykają. Czy to są jakieś pierwsze stogi siana, czy jakieś pozostawione jeszcze być może z poprzedniego sezonu, z takimi długimi tyczkami powbijanymi w ziemię, gdzie mogą sobie siadać ptaki drapieżne, które z takich miejsc polują, rozglądają się, czatują, można byłoby powiedzieć. A tam też są gatunki takie jak kopczyki na przykład, to są takie małe sokoły, które u nas raczej nie albo bardzo rzadko zalatują, więc tam też można tymi drapieżnikami oko nacieszyć. Stare studnie z żurawiami, gdzieś jakieś takie pozostałości jeszcze po chałupach, po wioskach, więc tego typu krajobrazy też sprzyjają temu, żeby się no, troszeczkę, żeby troszeczkę wyhamować, żeby troszeczkę się odkleić od tego szybkiego życia w cywilizacji, jakie przecież mamy na co dzień, jako często mieszczuchy. To jest chyba duża zaleta właśnie tych południowych krańców jeziora, że tam jest spokojnie, tam jest powoli, tam nie ma bezpośrednio przy jeziorze dużych miejscowości. No, poza sezonem nie ma też jeszcze turystów, co, tak jak mówiliśmy na początku, dla przyrodników i ptasiarzy no jest, jakby pogłębia jeszcze te wszystkie doznania, po które tam w sumie jedziemy. Trudno mi jest powiedzieć, jak to wygląda w lipcu, bo nie byłem, ale zakładam, że Ta południowa część nie będzie mimo wszystko nadal zadeptana, dlatego właśnie, że nie ma tam takiej infrastruktury typowo rekreacyjnej, więc jeżeli ktoś by chciał odpoczywać w spokoju, to tam, a jeżeli chce tylko zrobić sobie wycieczkę, na przykład przyrodniczą, jedną, drugą, a rezydować bardziej gdzieś na północy w tych klimatach właśnie rekreacyjnych z jakąś tam już przygotowaną infrastrukturą, to myślę, że spokojnie można pogodzić tutaj jedno z drugim.
A ja chciałam Cię jeszcze zapytać o turystów, bo jestem ciekawa, jacy ci turyści są, w sensie skąd pochodzą, czy na przykład dużo osób z Polski. Ja wiem, że znowu, no to był taki moment, kiedy Ty byłeś, że może to nie jest tak mocno turystycznie, ale ciekawa jestem, Węgrzy, Austriacy.
Tak, najczęściej spotykaliśmy ludzi, którzy ewidentnie zjawili się tam nieprzypadkowo i byli to bardzo często ptasiarze. No u nas chyba nie ma lepszego słowa, ale wiemy, o co chodzi. No, miłośnicy ptaków, obserwatorzy ptaków, sporo fotografujących i tutaj już niekoniecznie ptasiarze, ale po prostu ludzie, którzy też kochają krajobrazy, otwartą przestrzeń, właśnie to funkcjonowanie na styku, gdzie mamy ląd i wodę, właśnie trochę tych punktów mocnych takich, z których dobrze się te obserwacje prowadzi, czy dobrze się fotografuje, bo jest kilka brzegów wyniesionych dosyć wysoko, nawet jakichś górek porośniętych właśnie winnicami, więc bardzo często spacerujemy właśnie w takiej scenerii, że wychodzimy sobie z dołu, mijamy jakieś pierwsze trzcinowiska, wspinamy się lekko pod górkę, na stokach tej górki mamy winnicę, wchodzimy na jakiś punkt widokowy na szczycie tej górki, a stamtąd roztacza się przepiękny widok na ogromne, rozległe przestrzenie jeziora, w dużej części na południu właśnie zarośnięte trzcinowiskami. Ja tak sobie myślę, czy ja kiedykolwiek gdzieś widziałem większe i bardziej rozległe trzcinowiska i chyba nic mi nie przychodzi do głowy. A trochę już tych naturowych miejsc zjeździłem, więc naprawdę to robi wrażenie.
Czy jest takie charakterystyczne dla tego miejsca?
Bardzo, bardzo, naprawdę. I to kiedy widzi się to rano albo wieczorem, kiedy to słońce już jest takie ciepłe przed zachodem, ono miękkie światło, takie właśnie cieplejsze, bardziej pomarańczowe, no to te normalnie w kolorze takim słomkowym trzciny, one nagle robią się aż czerwonawe, aż pomarańczowe, no po prostu cudo. A nad tym cały czas w powietrzu czaple, różne gatunki. Tych ptaków naprawdę od maleńkich po te duże, po ptaki drapieżne, do wyboru, do koloru zawsze jest na czym oko zawiesić. Ale co ciekawe, wystarczyło wyjść z naszego hotelu To jest chyba parterowy budynek, taki wybielony, stary, zabytkowy, ale bardzo ładnie utrzymany. Wystarczy przejść przez tę główną, jedyną dróżkę w miasteczku, przejść dosłownie przez krzaki, wchodzi się na takie jeszcze w miarę otwarte tereny, w których te pierwsze trzciny zaczynają się pojawiać i tam trzymają się jelenie i to dosyć liczne stada. One sobie tam wędrują wzdłuż właśnie tych brzegów jeziora. Jeśli potrzebują więcej spokoju, to przesuwają się kawałek dalej, wchodząc na tereny Parku Narodowego, gdzie nie są niepokojone, gdzie po prostu ludzie już też nie wchodzą. No a z racji tego, że są to tereny dość niedostępne, no bo zaczyna się już woda, płytka, bo płytka, czy jakieś błoto, no i właśnie te gęste trzciny, no to tam nawet gdyby ktoś chciał, to też nie za bardzo da radę, więc te zwierzęta mają tam spokój. Ale zdarzyło mi się kilka razy i o świcie, i przed zmrokiem, no właśnie przejść dosłownie za taki pas krzaków, krzewów i można było sobie w tym zachodzącym świetle popatrzeć w odległości kilkudziesięciu metrów naprawdę po kilkadziesiąt zwierząt, które zajęte swoimi sprawami u schyłku dnia, te jelenie się tam po prostu wałęsały, więc nie tylko ptaki w okolicy.
Ale to też jest niesamowite, że wiesz, wchodzisz w tę przestrzeń i tak naprawdę jesteś trochę niezauważony, prawda? Znaczy ja rozumiem, że pewnie trzeba zachować jakąś ostrożność, ale to jest takie naturalne.
Tak, ale myślę, że to wynika też z tego, że na tych terenach objętych ochroną, tak jak właśnie parki narodowe, te zwierzęta są też troszeczkę bardziej spokojne i bardziej zdystansowane, bo tam się nie poluje, tam się ich nie niepokoi, prawda? Więc one no, trochę inaczej traktują ten kontakt z człowiekiem. Myślę, że nawet jeżeli widzą czy słyszą nas, a zwykle tak jest, że to one nas pierwsze widzą, czy słyszą, czy czują, zanim jeszcze my się zorientujemy, że gdzieś w sąsiedztwie to życie jest, to one nie są tam po prostu tak przestraszone, tak wylęknione i być może z tego to wynika, że naprawdę z niedużej odległości można je... No oczywiście, no wiadomo, że trzeba zachować jakąś ostrożność, powolne ruchy. Sukienkę bym zamienił może na bardziej stonowaną.
Kolor zielony.
A wtedy faktycznie dajemy sobie trochę większą szansę, że my zobaczymy coś ciekawego, poobserwujemy te zwierzęta w naturze, a nie będziemy ich straszyć, niepokoić, wszyscy będą zadowoleni. Więc taki układ, ale myślę, że to, co tak jak sobie wspominam, ja tam byłem ostatnio w 17 chyba roku, to już parę lat minęło, ale pamiętam, że ten maj to był naprawdę spokój. Tych turystów, o których pytasz, takich wakacyjnych turystów jeszcze nie było. Było trochę przyrodników, było trochę ptasiarzy.
Pamiętam też, widzieliśmy takiego pana, Austriaka, który pojawił się po stronie węgierskiej. Ja nie wiem, czy to był jakiś tradycyjny strój lokalny, ale facet był w kolanówkach naciągniętych na spodnie, w jakimś takim dziwnym kubraczku i kapeluszu, co z tymi klimatami takimi bardziej jakimiś tyrolskimi może bym kojarzył.
Chyba trochę tak.
Tak, ale tak czy inaczej miał normalnie lunetę do obserwacji ptaków i no, ewidentnie był ptasim pasjonatem. Spotkaliśmy się właśnie na jednym ze szlaków, więc to taki jeszcze dodatkowy lokalny koloryt. Spotykaliśmy fotografów, tak jak powiedziałem, tych ludzi, którzy no, podążali za właśnie krajobrazami. Warto dodać, że będąc w tej lokalizacji, stojąc nad brzegiem jeziora, oczywiście ustawiając się w odpowiednim kierunku, czyli jeśli jesteśmy po stronie węgierskiej, to jesteśmy po stronie wschodniej jeziora. Jeżeli sobie spojrzymy na drugą stronę jeziora, na stronę austriacką, to przy dobrej pogodzie zobaczymy kawałek dalej Alpy. I te góry faktycznie rysują się tam kolejnymi takimi wałkami na horyzoncie i w zależności od światła raz je widać bardziej, raz je widać mniej, więc ten krajobraz, który no, przede wszystkim na wyciągnięcie ręki wydaje się być takim płaskim, jak to przy jeziorze dużym, dużym, płytkim. Mówi się w ogóle, że Jezioro Nezyderskie jest największym stepowym jeziorem środkowej Europy, więc no, to jest taki po prostu duży, płaski, rozległy teren. Ale gdzieś w tym drugim, czy trzecim, czy może czwartym nawet planie, daleko, daleko przy sprzyjającej pogodzie widać góry, co czasami wprowadza też do fotografii krajobrazowej bardzo fajne urozmaicenie, bo tutaj mamy pięknie oświetlone właśnie jakimś takim popołudniowym czy wieczornym światłem te brzegi jeziora, kolorowe ptaki, a gdzieś tam jeszcze w tle jakieś niebieskie, granatowe, różnie bywa wałeczki gór, które gdzieś tam z nad horyzontu wyglądają, więc pięknie krajobrazowo, bardzo spokojnie. Świetne miejsce na spacery, świetne miejsce na rower. Jeżeli ktoś lubi, to też zachęcam do tego, żeby ten rower sobie też przewidzieć na taką wycieczkę, na taki wyjazd. Albo go zabrać ze sobą, jeśli ma się taką możliwość, albo korzystać po prostu z lokalnych wypożyczalni i sobie...
Bo jest taka możliwość.
Tak, są takie możliwości. Oczywiście myślę, że dzisiaj już rowery, no to normalna sprawa w Europie, w wielu miejscach nie ma z tym już najmniejszego problemu, żeby sobie rower wypożyczyć. To też pewnie będzie uzależnione w jakimś sensie od tego, jaką my turystykę lubimy, w jaki sposób lubimy spędzać czas. Jeżeli ktoś nie lubi dużo chodzić, dużo spacerować, no to ten rower też jest jakimś rozwiązaniem. W troszkę krótszym czasie można trochę więcej zobaczyć, ale również pozostając w aktywności cały czas, w takim odpoczynku aktywnym. Ale to, co się wiąże z tymi górami, z tym widokiem na te nie tak bardzo odległe Alpy i o tym chyba warto powiedzieć, bo myśmy w ten sposób urozmaicili sobie ten wyjazd. Spędzaliśmy jeden dzień w tej okolicy, czyli no albo Węgry, albo Austria. Obserwowaliśmy ptaki na brzegu jeziora, albo przejeżdżaliśmy na stronę austriacką, gdzie jest też kilka takich płyciutkich, lagunowych jeziorek. To są naprawdę, tam jest czasami po 20 cm wody, nierzadko słonawej. I tam bardzo dużo ptaków siewkowatych. To są takie zwykle małe ptaki, które w dużych stadach się pojawiają, różnych gatunków. Też zawierają się w tych dużych stadach ptaki typowe bardziej dla południa Europy niż naszej tutaj środkowej, więc też jakiś tam rodzaj rarytasu dla obserwatorów ptaków. Więc operowaliśmy sobie czy to nad jeziorem, czy nad tymi lagunami po austriackiej stronie. No i w ten sposób spędzaliśmy jeden dzień. Drugiego dnia wsiadaliśmy w auto, przejeżdżaliśmy na stronę austriacką i to była wycieczka taka 2 godziny jazdy, ale za 2 godziny znajdowaliśmy się u podnóża gór, które w tym czasie jeszcze gdzieś tam wyżej były ośnieżone. Pojechaliśmy na dwie takie wycieczki. Jedna, pamiętam, że góra nazywa się Rax, pisane przez X, i można się na nią dostać kolejką. To nie wiem, czy tak się mówi, kolejka taka wagonikowa, kolejka, która jedzie w górę.
Wyciąg jakiś.
No taki wyciąg z wagonikami, o, i można się zapakować. W maju to funkcjonuje, pewnie zimą też narciarzy zabiera, ale w maju funkcjonuje cały czas, więc można się dostać do tej stacji kolejki, wsiąść sobie w kolejkę. Za kilkanaście minut jest się na wysokości chyba około 2000 metrów. Wysiada się z kolejki i leży metr śniegu. Więc mamy taki przeskok z tego ciepłego, zielonego maja, tak, nad jeziorem, gdzie śpiewają ptaki, te gęsi wodzą młode, czyli już tak bardziej idziemy w stronę lata, ale za te 2 godziny mamy zupełnie inną scenerię.
No tak, zupełnie inny klimat.
Mamy niesamowite widoki, no bo będąc na tej wysokości, tam powiedzmy między 1500 do 2000 metrów, to już się otwierają te widoki na Alpy, które naprawdę robią wrażenie, zatykają dech w piersi. Niedużym wysiłkiem, no bo to też wynika z tego, że oczywiście można chodzić, wędrować, wspinać się, nie korzystać z kolejki, no ale kiedy jest się tam przez parę dni, w ogóle ten wyjazd nie jest za długi, no to tego czasu trochę brakuje, więc wtedy można go zaoszczędzić. Tym bardziej, że to też jakiś rodzaj przygody zawsze zapakować się na przykład z dziećmi do takiego wagonika i sobie w te wysokie góry pojechać.
Tak jest.
A tam od górnej stacji kolejki z kolei wystarczy przejść tam chyba kilometr do takiego super punktu widokowego, z którego naprawdę te panoramy na ośnieżone góry się otwierają.
Oczywiście ptaki też i tutaj znowu inne gatunki, no bo już te alpejskie, górskie. Ja pamiętam, że chyba pierwszy raz widziałem tam drozdy obroźne. To są takie nasze kosy, tylko mają taki biały tutaj niewielki śliniaczek na szyi. No, związane są właśnie głównie z tymi górskimi siedliskami. Więc dalej łączyliśmy jedno z drugim, podziwianie tych niesamowitych krajobrazów, już zupełnie innych niż te niżowe z nad jeziora. Tutaj byliśmy w dość wysokich górach, jak na nasze realia, no bo te 2000, no to już można powiedzieć, że całkiem, całkiem. No i pamiętam, że chyba tam czapeczkę trzeba było założyć. Nie wiem, czy rękawiczki, ale czapeczkę na pewno. Tak, temperatura spadała w miarę tego, jak się wyjeżdżało do góry i te metry pokonywało.
Temperatura spadła.
Ale to też wnosiło no, super urozmaicenie do całego wyjazdu, bo tak naprawdę można było te dwa zupełnie inne środowiska połączyć i zaliczyć praktycznie z dnia na dzień.
No tak, za jednym zamachem można by powiedzieć.
Za jednym zamachem, tak, oczywiście. Trochę tej niżowej, pięknej, zielonej wiosny, a jednocześnie taka no, końcówka mimo wszystko jeszcze chłodnej, białej, no zimy, tak by należało powiedzieć, w górach. Więc my ten wyjazd poukładaliśmy sobie na zasadzie takiego przeplatania tych historii. Jeden dzień węgierski, jeden dzień w górach, jeden dzień austriacki i kolejny dzień znowu w górach. Pojechaliśmy też o 2 godziny w trochę innym kierunku, 2 godziny drogi od tej naszej bazy w Chyczkę. Kolejna góra w austriackich Alpach i tam z kolei atrakcja chyba jeszcze większa, bo na tę górę, ona się chyba Schneeberg nazywa, mówię z pamięci, proszę wybaczyć. Nie wiem, czy będziemy podpisywać zdjęcia, które pokażemy w tle.
Może nam się to udać, ale nie obiecuję.
No to wtedy postaram się przypomnieć, znaleźć te miejscowości, które mogłyby komuś pomóc zaplanować już konkretnie taki wyjazd. Ale zmierzam do tego, że wsiada się z kolei, też jedzie się autem te 2 godziny, dojeżdżamy do austriackiego miasteczka, w którym mamy kolejkę, ale tym razem kolejkę, która jedzie po torach. Jest tam jakiś zębaty mechanizm, który wciąga ten nasz pociąg pomalutku do góry, do góry, do góry, ona się wspina po torach. Pociąg jest pomalowany w salamandrę i tak się zresztą nazywa ten pociąg, czyli mamy żółto-czarny, ciapkowany pociąg wyglądający dokładnie tak jak salamandra plamista. Zresztą bazują na tym, ta turystyka w tym miejscu bazuje na tym, bo tam mnóstwo gadżetów właśnie z tą salamandrą, pocztówki, obrazki, pluszaki, różne, różne inne historie.
Rozumiem. Czyli to jest to, co możemy przywieźć ze sobą.
To jest to, co możemy zabrać na pamiątkę, tak, stamtąd.
<laughs>
Natomiast Piękna sceneria. Warto sobie po prostu usiąść przy oknie w tym pociągu i podziwiać, patrzeć, bo sceneria się zmienia, wjeżdżamy coraz wyżej i właśnie startujemy znowu z tego pułapu jeszcze zieleni, a wjeżdżamy w biel. I pamiętam, jak dojechaliśmy na samą górę, no to oczywiście dzieci niesamowita frajda.
No sobie wyobrażam, a ile taka przejażdżka trwa?
Nie pamiętam, ile tam się jedzie, ale wydaje mi się, że to jest kwestia jakichś 20 minut może pół godziny, ale mogę nie do końca mówić prawdę, teraz nie pamiętam. Natomiast no, na pewno jest zaskakujący ten przeskok, że właśnie w tak krótkim czasie zmienia się ta sceneria i krajobraz tak bardzo. Do tego stopnia, że jak my tam na początku maja dojechaliśmy na górę, to na jednym ze stoków odbywały się jeszcze regularne zawody narciarskie. Normalnie ludzie zjeżdżali na nartach, była jakiś piknik, świetna, świetna impreza.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.